Na YouTubie jest tak jak w życiu. Pierwsze dobre wrażenie możesz zrobić tylko raz i nie zaprzepaść tej szansy.
Robi wrażenie.
Dzisiaj powiem o tym, jak powinno wyglądać pierwsze 20 sekund każdego waszego filmu. Zaczynajmy. Jeśli utrzymanie uwagi odbiorców na waszych filmach w statystykach maleje i wygląda trochę jak kij hokejowy, no to znaczy, że coś jest nie tak z początkiem waszego filmu i ludzie szybko odchodzą z oglądania waszych treści. I dzisiaj postaramy się temu zapobiec. Pierwsze 20 sekund filmu to jest coś, w czym trzeba pokazać widzowi, co tu się będzie działo, jak się będzie działo i dlaczego warto zostać.
Dlaczego?
Dlatego na sam początek pamiętajcie o tym, żeby zasiać jakąś małą intrygę,
No jak myślicie, co robiłam?
zrobić jakąś lukę informacyjną, zadać jakieś takie intrygujące pytanie,
Co lubię w życiu robić?
bo to spowoduje, że widzowie będą chcieli zostać jeszcze chwilkę dłużej, żeby to odpowiedź na to pytanie znaleźć.
A potem zacznij to robić.
Kolejny krok jest taki, że jak zrobicie tą intrygę, to trochę szerzej powiedzcie, czego będzie dotyczył wasz film. Tak jak ja dzisiaj zrobiłem w odcinku, że najpierw powiedziałem o tym pierwszym wrażeniu, a później powiedziałem, czego będzie dotyczył ten odcinek i zaprosiłem was, żebyście zostali chwilę dłużej. No i teraz trzeba też przejść do tego, że warstwa wizualna tych pierwszych 20 sekund powinna zapowiadać też to, co będzie się działo dalej w filmie. Więc jeśli na przykład w intro po prostu jesteście frontem do kamery ustawieni i mówicie o tym, że no w dzisiejszym odcinku powiem o tym, jak skutecznie generować leady za pomocą tam Google Ads. Spoko, fajnie, natomiast jeśli dalej w filmie widać to, jak wy na przykład operujecie na tablecie, jak robicie te adsy, albo jak macie zrzut ekranu, albo jeśli są jakieś animacje dalej w filmie, to na samym początku pokażcie też te animacje, pokażcie, że to się będzie działo w waszym filmie, żeby widzowie mieli obietnicę tego, jak warstwa wizualna będzie się prezentowała dalej w filmie.
Bo widzisz mnie?
Kolejna rzecz jest taka, że jak już zaprosicie widzów, oni będą widzieli, co się tam będzie działo, to fajnie, gdybyście w jednym, dwóch zdaniach się też przedstawili.
Dzień dobry.
I teraz to jest ważne. Nie mówcie o tym, że ja nazywam się Tomek Hoppe i od 15 lat zajmuję się wideomarketingiem, bo to w sumie nikogo nie interesuje. To możecie w ogóle zrobić też w warstwie wizualnej, na tak zwanych lower thirds, napisać imię, nazwisko, Instagram, cokolwiek. To wszystko można zastąpić tekstem. Natomiast fajnie, gdybyście do każdego filmu wymyślili sobie na przykład jakiś slogan, o którym mówicie.
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?
Na przykład w prostych słowach tłumaczycie zawiłości marketingu B2B. I taki slogan możecie powtarzać w każdej swojej produkcji. To będzie wasz znak rozpoznawczy, a przy okazji mówicie trochę o tym, co będzie się działo w tym filmie i w każdym innym waszym filmie. Jeśli tworzycie natomiast bardzo długi film, jakiś podcast, rozmowę dwóch osób, to zerknijcie sobie na przykład na przygody przedsiębiorców. Tam robimy to w taki sposób, że najciekawsze smaczki z odcinka wyrzucamy jeszcze przed intro odcinka, tak żeby widzowie mogli zobaczyć, z czym się wiąże ten odcinek, jakie rzeczy będą poruszane w tym odcinku. To bardzo skutecznie działa na to, żeby widzowie chcieli zobaczyć całą treść, którą mamy im do zaproponowania. No i na sam koniec warto powiedzieć o tym, że hej, widzowie, zostańcie dłużej, bo w tym odcinku powiem o tym, o tym i jeszcze o tym. Jeśli przedstawicie te wartości, które widzowie dostaną w waszym odcinku, no to prawdopodobnie będą chcieli dłużej z wami zostać. I te wszystkie rzeczy powinny spowodować, że te pierwsze 20 sekund odcinka widzowie z wami przetrwają i zostaną dużo, dużo dłużej. Wiecie, co będzie dalej w odcinku? Przedstawcie się za pomocą sloganu jakiegoś. Do tego pamiętajcie o tym, żeby przedstawić, jakie będą wartości dalej w filmie. No i wszystko to, żeby było okraszone już ładną jakością, ładnym montażem, żeby widzowie mieli obietnicę tego, co będzie się działo dalej. W taki sposób, jak będziecie tworzyli swoje intro do filmów, to powinno ono przynieść dobry skutek i widzowie powinni chcieć z wami zostać. I na koniec jeszcze taki mały tip. Jeśli po tym wstępie robicie na przykład animowane intro waszego kanału, to pamiętajcie o tym, żeby to animowane intro było możliwie jak najkrótsze. 5-8 sekund. Niech to nie będzie jakaś rozbudowana animacja, gdzie wasz animator się popisuje tym, jakie ma skille w animowaniu, bo im dłuższe jest to intro, tym prawdopodobieństwo tego, że widzowie odpłyną z waszego filmu, jest znacznie większe. Dlatego krótkie intro i szybciutko dalej przechodzicie już do części merytorycznej odcinka. W taki sposób, jak będziecie tworzyli wasze filmy, to wszystko powinno być git i widzowie będą chcieli na pewno zostać dłużej z wami, oglądając wasze filmy. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten krótki odcinek i proszę was o to, żebyście w polu komentarzy dali znać o tym, jak wy rozwiązujecie temat intra i wprowadzenia do filmów, tak żeby widzowie zostawali z wami dłużej. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.